Hejka, dziś będziemy grać w Pet Sim X. Wybiorę kota, bo lubię koty. Dobra, już rozumiem, jest tu jakiś darmowy pet na start. Ale mało monet leci. Co to za cukierki? Jak chcecie kolejny odcinek, zostawcie 5 łapek w górę. Co to? Ile to kosztuje? 10 M diament, ja nigdy nie uzbieram. Ile monet? Idę sprawdzić, ile kosztuje jajko. Ciekawe, jak wpiszę Roblox, czy zadziała. O, mam królika. Pa kochani.